Siemanko! Środa, 31 grudnia, godzina 12:23. Ruszamy coś popracować. Wyjeżdżam tak wcześnie, ponieważ mamy dziś Sylwestra. Chciałbym wieczór, a w zasadzie noc spędzić też z rodziną. Przyjeżdżają do nas znajomi, także pomyślałem, wyjadę wcześniej, coś tam się pokręcę. Co prawda mniej zarobię, ale coś tam zarobię, bo widziałem już na aplikacji Bolta, że od godziny 18 do 6 rano będzie obniżka minus 20%. Pewnie chodzi tutaj o prowizję Bolta. No i mnożniki, czasem razy 2, a nawet 3. Także pewnie mi to przepadnie, ale coś kosztem czegoś. Myślę, że jednak rodzina wolałaby, żebym był w domu, już żona mi to zaznaczyła. Ci, którzy będą wyjeżdżać wieczorem, siedzą sobie teraz w domu, więc ja porozwożę tych klientów, którzy jadą do fryzjera, gdzieś tam kosmetyczki i tak dalej. A później w ten największy ogień będą chłopacy sobie zarabiać, pić kokosy. Także lecimy, zapraszam na kolejny odcinek. Jedziemy. W końcu mamy piękną zimę, słoneczko świeci, normalnie inna chęć do życia. Co prawda lodowisko, ale jest zima, musi być ślisko. Tym to musi być zimno. Nie wiem, czy widzicie, ale mają michę. Nieźle. Kurde, powiem wam, przydałoby się auto umyć i to tak na już. Ale widzę minus 8 stopni, więc raczej to chyba nie jest dobry pomysł, żeby mi tu nic nie pozamarzało. Ale kurde, wczoraj taka chlapa była, że normalnie brudny jak nie powiem co. No i miałem, kurde, jechać na myjnię, już podjeżdżałem do myjni i wyskoczył mi na Uberze klient. Znaczy, gdybym włączył Bolta, to od razu by mi wystrzeliło. Ale jeżdżę dzisiaj na Uberze w ciągu dnia, ponieważ zauważyłem, że on w naszym rejonie, chyba nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, po prostu ma dużo mniejszą prowizję. Z moich wyliczeń wychodzi, że on bierze 5% prowizji, a Bolt bierze 30%. Niby tam po 18, tak jak wam mówiłem wcześniej, mają te procenty spaść, ale to się okaże.
Ang tagal mo namang sumagot. Ba yan?
Siya, andito na ako. Sasakyan.
No powiem wam, że póki co słabiutko jest, słabiutko. 13:38 zrobiłem dwa kursy, czy trzy, chyba ten czwarty. Ale tak słabo, zero mnożników. Normalnie ten, do którego teraz jadę, praktycznie dojazdu 3 km za 9,14 brutto. Masakra, co tu się dzieje teraz. Aż normalnie żałuję, że przyjechałem. Też za bardzo nie chcę za dużo odrzucać, bo potem opinia mi spada. Patrzcie, co się dzieje. Gdzie mnie wywaliło. Gdzieś na wioskę. Niepotrzebnie, kurde, <laughs> kliknąłem. Aj, gościu czeka.
Witam.
Witam. A gdzie mnie tu wywiało, kurde?
Na całą wioskę.
To pokazuje mi prosto, tam wyjedziemy.
Cześć, Kamil.
Aha.
No, no, normalnie, no.
Się wyjedzie normalnie? Czy przejazd będzie?
Tak, będzie spoko.
A to był problem zamówić, czy nie?
Nie, ogólnie ostatnio w chuja ziomek zrobił. Było moja lokalizacja, co nie? I kurwa dzwoni, że jest ogólnie kilometr ode mnie. I ja musiał lecieć butem, kurwa, bo on... Mu coś tam się pogubiło, lokalizacja, co nie? Ja lecę, lecę dosłownie od niego tyle, poczekał i chuj, pyk, poleciał. I kurwa po tym, po przejeździe za nim. Ale to kurwa nawet minuty nie poczekał. Ale widział, że idę, latarką się wziął, tak ogólnie chuj. Poleciał. To tego miał kurwa z dupy, co nie? Chłop.
Co?
Jak ogólnie mnie odebrał, to ma wtedy kurwa z dupy, co nie? Ziomek. I kurwa był kurwa zamówiony, a nie odebrał, no wtedy w plecy, nie?
No ale to ty płaciłeś gotówką, czy...
Tak, nie, ogólnie to było ten, koleżanka.
No, ale ona zapłaciła normalnie blikiem, czy później?
Blikiem.
Aha, i zwrócili jej te pieniądze.
No. Ale to wiesz, no ale niego też, kurwa, no pojechał tyle kilometrów, no i stracił.
Ja też tak trochę, kurde, przez przypadek szybko wcisnąłem, że ten, no nie wiedziałem, że to aż taki kawał.
To wiesz, i wtedy siedzę kilometr, paliwko, wszystko się liczy, nie?
To wiesz.
I przyjechał Uber ostatnio z koleżanką i z kolegą, tam gdzie właśnie idziemy. Na wajkę zlecimy, nie? Już kurwa pika, że drugo stoi, nie? Już musi jechać, nie?
To koleżanka cię zamówiła, do koleżanki jedziesz?
Nie, ogólnie lecę ogólnie do koleżanki, mojego dobrego chłopaka ogólnie, kolegi od małego. I tam ogólnie on z koleżanką mieszkał sobie ogólnie i mówi, no wiesz, mieli wpaść do mnie w Sylwestra, co nie? Ale ogólnie Żydy tam mówi, że ma pierwszego do roboty, a niech daleko, co nie? Bo ona woli, mówi, zapłacić ogólnie za mnie, niż żebym do nich przyjechał, co nie?
Także wiesz. Ale spoko opcja. Przyjeżdżasz ogólnie w ciepłe, wsiadasz i w razu lecisz, nie?
No tak, tak.
No a na mieście ogólnie jak sobie kolega mówi 7, 8 zł to tu, tam przelecieć, nie?
No tak, bo nawet jak do roboty, o tak o rano śnieg spadnie, to teraz tak, odśnieżaj samochód, grzej go.
Ale tutaj jest kurwa, zrobić teraz tak mało ogólnie, jak na łyżwach, dosłownie. Jest tak ujeżdżone, ubite. Kurwa, przyjdą jakieś kurwa pierwsze, druga w nocy, na ćpańce, pijance, kurwa, to wiesz.
Ale ja to tak. Ja to unikam.
Ja to tak o 22, maksymalnie 24 ja do domu jadę. Ja tak dzisiaj porozwożę tam na imprezy tych ludzi.
Nie tak ogólnie druga, trzecia, czwarta, piąta. Nie, to już to same pojebańce są wtedy.
Potem niech tam odwożę ich już inni.
No tak.
Ja nie mam na to nerwów. Nie mam.
No nie, no co ty, po co się wkurwiać, nie?
Cierpliwości.
Szkoda zdrowia.
Jak po świętach?
A ja grzecznie.
Co? Brzuszek urósł trochę już pewnie, co?
Nie, ja tam i ja nie jadłem dużo i nie piłem nic tam jakoś. Dla mnie to ci powiem tak z roku na rok to tam tych świąt mogłoby nie być.
Ja to ogólnie tych świąt wcale nie czułem nawet.
To ja tak samo.
Bo to kurwa, ni to śniegu tego nie było.
Nie było, nie było.
No, to tak nawet takiego klimatu nie czuć, nie?
No nie, żeby nie te lampki gdzieś tam porozwieszane, to by było, że święta.
No, no. No właśnie.
Zaraz będzie trzeba chyba kończyć te nagrywki. Jak widzicie, już trochę ciemniej, słoneczko zaszło, więc nie za wiele będzie widać. Ewentualnie później sam coś dogram, jak już będę wracał do domu. Albo może jeszcze wrócę, jak będzie w miarę jasno. Kurde, jaki adres gdzieś tu schowany. Pani Madzia, o, idzie. Dzień dobry.
Mogę położyć na siedzenie torbę?
Tak, oczywiście.
O Jezu. I na dworzec.
Dobrze.
I na pociąg.
I uciekamy z tych Suwałk.
Co jest najśmieszniejsze, ja jestem tu 2 tygodnie teraz, na przerwie studenckiej. Aha. Ja jadę do Białegostoku, mimo że tam nie studiuję. Po prostu idę tam na Sylwester na imprezkę.
Aha, to czyli na imprezę i z powrotem.
Owocny sezon, tak powiem.
To znaczy?
Potem przyjeżdża znajoma i jedziemy na narty, na stoki. Przyjeżdża z Torunia tutaj.
Aha.
I będziemy na stoki jeździć. Tam z kolegą na narty. Czy ona na snowboard, my na narty.
Czyli grudzień intensywny, styczeń.
Grudzień, styczeń intensywny. W styczniu potem wracam do siebie do Torunia. Wracam razem z nią i przyjeżdża przynajmniej, będzie mogła pomóc mi graty zabierać. Ma słowo.
I co, nie chce się wracać tu na stałe?
Nie ma opcji. Nie ma opcji, jak mieszka się już. Przede wszystkim ja nie jestem w stanie mieszkać z rodzicami.
Ale to na pewno.
To jest najgorsze. Ja mieszkam 3 lata sama. 3 lata.
I ani dnia dłużej nie chcę wracać tam, po prostu nie. Najgorszym problemem są rodzice. Mieszkanie z nimi.
No właśnie, to też czasami się dziwię, kurde, jak patrzę na tą młodzież teraz, znaczy to nie młodzież, bo nawet i w moich rocznikach są tacy, którzy mieszkają nadal z rodzicami. Ja nie rozumiem, jak to tak można.
No ja nie wiem. Ja nie wiem. Ja nie wiem, po prostu moje nerwy tego nie wytrzymują. Ja się kłócę wtedy, ja jestem zestresowana, ja się irytuję, ja nie mogę.
Siemano, siemano! Witam wszystkich w nowym roku. Zobaczcie, co się dzieje. Już teraz się uspokoiło, ale wcześniej to taka śnieżyca. Elegancko! W końcu zima. Jest pięknie. A ja lecę, tak? Lecę coś popracować, 13:10. Ogólnie wcześniej ruszyłem, ale to tam potankować, shorta zmontować, także chwilę jeszcze posiedziałem w aucie. Ale już lecę. Lecę, będziemy dzisiaj też działać. Widziałem coś tam na Bolcie, na mapkach w miarę na czerwono, więc chyba jakieś zapotrzebowanie jest. Może jakieś mnożniki wskoczą z racji tego, że śnieg pada. No i co? Trzeba tych wszystkich imprezowiczów porozwozić do domów. Jutro, piątek, trzeba wracać do pracy. Jak dobrze pamiętam, to wczoraj już się nie odzywałem, ale zakończyłem w miarę wcześnie, chyba 20. O 21 byłem w domu, bo jeszcze miałem strzała takiego poza miasto, 30 km. No to niechcący tak nie przemyślałem, kliknąłem, więc już nie chciałem anulować, zrobiłem ten temat. Wróciłem do domu, 21 chyba była. Przyjechali znajomi z dzieciakami, pograliśmy w gry planszowe. O trzeciej? O trzeciej, tak. O trzeciej wszyscy się rozjechali, także nie wiem, czwarta, może piąta. Poszedłem spać. No i co, dzisiaj godzina 11 chyba, już wypiłem kawę, ogarnąłem się tak z grubsza. No i co? I do pracy. Kolejny dzień do pracy.
2,000 years later.
Yeah, I've been trying to keep it to myself. 'Cause every time you move, yeah, it makes me melt.
If you catch my drift, I can make you move like this. If you catch my drift, I can make you move like this.
If you catch my drift.
I can make you move like this.
If you catch my drift. I can make you move like this. Didn't you know?
Yeah, I've been trying to keep it to myself.
But girl, you make it move.
'Cause every time you move, yeah, it makes me melt.
On your feet right next to me, come on. I can make you move like this. If you catch my drift. I can make you move like this.
Need you like
I can make you move like this.
Siemano, witam kolejnego dnia. Właśnie kończę montować shortsa. Już wrzuciłem. Kawka wypita była w domu, więc na razie se odpuszczę. Zrobię dzisiaj trochę inaczej. Pojadę najpierw coś zjem, bo później jak zacznę pracować, to już znając życie będę odkładał, odkładał, bo kursy wpadają i nie zjem. Wczoraj też tak zrobiłem, jadłem dopiero na śniadanie kolację w domu. Nie wiem, dziwne zachowanie takie, ale tak mam. To jeden kurs wpadnie, drugi kurs wpadnie i to jakoś leci. Się zapomina o jedzeniu. Wypije się dzbanek kawy i kurde dzień zleci. Oczywiście mam ze sobą ten, co w ciężarówce zawsze woziłem. Nie muszę tracić czasu gdzieś tam zajeżdżać na stację i kupować i płacić grube miliony. Mam swoją kawkę, dolewam se co jakiś czas i jest elegancko. Co, dzisiaj słabo, bo 12:40 zawiozłem właśnie syna do kolegi. Zostaje na noc albo może dwie, będą sobie tam pykać w giereczki. Jadę, chyba coś zjem, może do maka dzisiaj, tak trochę syfiasto, ale chyba nawet mam ochotę, nie wiem, jeszcze pomyślę. W każdym razie wczoraj widzieliście, wróciłem wieczorkiem, jeszcze sobie polatałem gdzieś tam po bocznych wiejskich drogach, złapać trochę zimy i do domku spać. Planuję od poniedziałku chyba porobić sobie dzienną zmianę, wiecie? Jakoś tak od 8 do 17, 15. Zobaczę, no na razie pyknę dziś popołudnie, jutro popołudnie, bo sobota. W niedzielę nie wiem, może zrobię sobie wolne, bo żona też chyba ma wolne, więc posiedzimy w domu. Nie wiem, na 100% muszę jeszcze się dopytać. Tak żebyśmy posiedzieli sobie w domku całą niedzielę. O, taki może być plan. Dobra, jadę chyba na śniadanko. Kurde, powiem wam, że już dawno tak długo nie siedziałem. Już pewnie z 5 minut minęło, jak nikt nie wskoczyło. Co prawda na mapkach jest taka pomarańcz, prawie czerwień, ale cisza, nic nie wlatuje, zobaczcie. Widzicie? Dziwna sytuacja. Nic nie wskakuje. Niby jestem online. Człowiek się odzwyczaił od takiego przystoju. <laughs> Jak praktycznie między świętami i w Sylwestra tylko dzwonek dzwonił. Nie dało rady się tego wszystkiego obrobić. Trzeba było pauzę klikać, żeby nic nie wskakiwało, jak się robiło przejazd.
No coś jest, kurde, ale powiem, że dawno tego nie było w ten sposób. Dobra, będziemy jechać, co my tu mamy? Julia, Piłsudskiego 1. Jakiś, kurde, objazd dziwny? Nie wiem, co to jest za ulica. Śmiesznie. Dobra, przebiję się skrótem. A, tu się wyłącza. Wiecie co? Zmykam do domu. Słuchajcie, jak mają wpadać kursy jakieś tam, nie wiem, po 10, 7, 8 zł raz na, nie wiem, tam 5 minut, raz na 10 minut, to raczej mija się to z celem. Dzisiaj nie chce mi się za bardzo nawet pracować. Powiem wam szczerze, że w ogóle miałem dzisiaj nie jechać, nie? Do pracy, w sensie jeździć, ale że syn potrzebował, żeby go zawieźć do kolegi, to zawiozłem. Przy okazji zaleciałem do urzędu, bo tam też jeden temat mi wyskoczył do ogarnięcia, więc tylko i wyłącznie ze względu na to wyruszyłem. Ale widzę, że to słabo wygląda. Na pewno się ruszy, bo jest no niezbyt pogoda. Zaczyna znowu sypać, zaczyna wiać, więc te zapotrzebowanie myślę, że będzie jakieś na taksówki, bo i ta mapa, jak widzieliście, coś tam, jakieś kolory pokazuje. Ale żona też dzwoniła, że właśnie skończyła pracę, wraca do domu, to pomyślałem, że wraca mi ja. I widzicie właśnie, to jest fajne w tej pracy, nie? Masz gorszy dzień, nie masz ochoty pracować, wolałbyś posiedzieć z rodziną w domu, o na przykład film zmontuję wam, bo syn nie wziął ze sobą laptopa, wziął Xboxa, to od razu film zmontuję, wrzucę, będziecie mieli coś tam do popatrzenia. No i jakoś tak to właśnie jest, że można sobie decydować samemu o tym, co się robi. Przyjdzie wiosna, może jakieś inne pomysły, może w innym kierunku coś zaczniemy działać, w sensie ja zacznę, może w elektrykę pójdę, kto wie. Tak jak widzicie, znowu sypie, znowu wieje, więc na pewno coś nawieje. Ale tak jak mówię, ja wracam do domku. Trochę tego materiału już do tej pory się nazbierało, myślę, można byłoby już kończyć ten odcinek. Także dzięki za dzisiaj, zapraszam na kolejne nagranie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
If you catch my drift, I can make you move like this. If you catch my drift, I can make you move like this. If you catch my drift, I can make you move like this.